Ja chciałam y, ko, y, ko, tą, y, ko, dla mojego syna korepetycję z historii.
Aha, w porządku, a z jakiego przedmiotu?
No. Z historii.
Aha, z historii, rozumiem.
No, no.
I a ile ma lat?
Proszę?
Ile chłopiec ma lat?
Pierwsza klasa gimnazjum. Ale ma pani taką wiedzę, żeby udzielać korepetycji z historii?
Tak, jak najbardziej, przecież to jest program gimnazjum.
Mhm, mhm, mhm. W jakim okresie najlepiej się pani czuje?
Nie jest to obojętne.
Aha, aha. Czy ja mam takie pytanie, czy ja mogę panią sprawdzić?
No oczywiście, to, oczywiście jak najbardziej. Zachęcam do tego, żeby najpierw sprawdzić i się przekonać.
Mhm. W tysiąc pierwszym roku
Tak?
papież Sylwester drugi nadaje koronę królewską.
Tak? Tak? Tak?
Jak miał na imię ten władca?
Tak? A jakiego państwa?
I czyim był władcą? Proszę?
To zależy jakiego państwa.
Ja o to panią pytam.
Ale to zależy jakiego państwa ten władca był.
Malutko, malutko wiemy.
Proszę pani, ja muszę zobaczyć podręcznik.
Mhm. Mhm. No to kiedy upadł mur berliński? Może będzie łatwiejsze.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku.
Mhm. A w jakim mieście upadł?
No, w Berlinie, proszę pani.
A którą teraz mamy rocznicę upadku muru berlińskiego?
No, proszę policzyć lata.
No. Ile?
Osiemnastą.
Nie. Dwudziestą. Dziewiątego listopada dokładnie. No i co?
Proszę pani, jeżeli pani nie jest zainteresowana, to proszę nie dzwonić. Jeżeli pani jest zainteresowana, to czekam.
To co za piątaka teraz pani udzieli korepetycji? Czy na, nadal usta-, ustalamy piętnaście złotych? Stoimy przy tych piętnastu czy przy pięciu złotych?
Proszę pani, za pięć złotych się nigdzie nie dojadę. Przecież pani dobrze o tym wie. Jeżeli pani to nie odpowiada, to przecież tyle jest ogłoszeń w internecie. Bardzo proszę się zgłosić do jakiegoś, do jakiejś innej osoby.
Wszyscy teraz mogą dawać korepetycje, taka jest prawda. Widzisz, ona nawet nie wiedziała, y, jaki jest, y, ile lat minęło od y, y, tego, od muru berlińskiego. Która rocznica, ona nawet nie wiedziała. Dobry wieczór.
Halo?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Proszę panią, ja chciałam że korepetycję dla mojego syna. On chodzi do pierwszej gimnazjum. Czy pani by mogła się tego podjąć?
E, tak, tak, oczywiście.
Ile pani bierze za godzinę?
E, e, to znaczy to jest e, trzydzieści złotych.
Ile?
trzydzieści złotych.
Mhm. Mogę zadać pani jedno pytanie sprawdzające?
Dobrze. Tak?
Dostał takie zadanie, wie pani? Rodzaje prozy, prozy rytmicznej.
Mhm.
Tak, taki ma temat. No.
Rodzaje prozy.
Tak. Rytmicznej.
E, jakiej?
Rytmicznej. Prozy rytmicznej.
Aha.
No. Wie pani, co to jest?
Mm, Proza rytmiczna.
No.
E, to pewnie chodzi o e, prozę, w, o tą prozę, której e, e, prozę, e, no to jest e, oczywiście ten na e, konkretną e, e,
No. Głoskowa, instrumentacja głoskowa, wie pani?
mhm.
Wie pani, co to jest?
E, no instrumentacja głoskowa, no to jest e, e, no to jest e, oczywiście ten, co instrumentacja która?
Głos, głoskowa, instrumentacja głoskowa.
Głosowa, tak? To chodzi o nacisk na e, konkretną e,
Pani coś kojarzy z gramatyki opisowej?
e, tak, tak, tak.
Deklinacja żeńska, zerowa.
Mhm.
Rzeczownika, co to jest?
To jest tak, proszę pani, tam e, jest bardzo wiele e, tabelek. E, ja na pamięć, to znaczy ja mam książkę z tym i e, tam chodzi o wymianę końcówek.
Mhm.
E, w,
Aha. Ale pani korepetycję udziela, to pani jest w tym, wie pani, w tym pani, w, w tym temacie pani siedzi, pani powinna wiedzieć, nie?
no tak, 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 tak.
No. Ona ma książkę, widzisz. No. Taka mądrala, widzisz. Nie, niedługo będą chirurdzy mieli na salach operacyjnych podręczniki, taki będzie finał. Tak. Tyle te studia dają w Polsce, widzicie. Tak. I taki numer jest.